Sprawozdanie z działalności Rady Miejskiej w Kcyni za 2019 rok. Panie Burmistrzu, koleżanki i koledzy radni, zaproszeni goście, szanowni Państwo. Wybrana w październikowych wyborach 2018 roku Rada Miejska w Kcyni rozpoczęła swoją pracę na pierwszej sesji w dniu 20 listopada. Każdy radny złożył ślubowanie o treści: wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej uroczyście ślubuję obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na uwadze dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Dokonaliśmy wyboru przewodniczącego, wiceprzewodniczącej i powołaliśmy składy stałych komisji Rady określone w statucie gminy Kcynia. Dzisiaj, po roku, możemy powiedzieć, że zmieniona prawie w połowie Rada dochowuje wierności złożonej przysięgi, złożonego ślubowania i służy jak najlepiej może i umie naszej lokalnej społeczności. Podejmuje trudne, często niepopularne działania bez uprawiania wszechobecnej, brudnej i wyniszczającej polityki partyjnej czy klubowej. Możemy być przykładem harmonijnej, otwartej i niczym nieograniczanej z zewnątrz współpracy i współdziałania pomiędzy sobą, burmistrzem i organami gminy. Po prostu robimy to, co mieści się w kompetencjach działalności Rady, które określa ustawa o samorządzie gminnym. Ustalamy kierunki działań w sprawach bieżących i kształtujemy politykę na kolejne lata w zakresie realizacji zadań własnych gminy. W swojej pracy kierujemy się realnymi możliwościami finansowymi gminy, oczekiwaniami swoich środowisk, wskazując kierunki działania wspólnoty samorządowej na zasadzie wypracowanego kompromisu. Chociaż czasami bywało trudno znaleźć wspólny język i kompromis, to czasami mieliśmy inne spojrzenie na dany problem, ale wiedzieliśmy też o problemach i oczekiwaniach mieszkańców naszej gminy. To zawsze w sprawach trudnych i rozbieżnych staraliśmy się wypracować konsensus.
I za to wszystko Wam, koleżanki i koledzy radni, serdecznie dziękuję, że potrafimy się wzajemnie wysłuchać, porozumieć i podejmować decyzje, często trudne i odpowiedzialne, często nieoczekiwane, ale takie jest życie. Rada Miejska w Kcyni przy ścisłej współpracy z panem burmistrzem, pracownikami urzędu, samorządami mieszkańców, jednostkami pomocniczymi gminy, sołtysami, samorządem powiatowym i wojewódzkim oraz organizacjami pozarządowymi, zarówno w formie podejmowanych uchwał na sesjach oraz zgłaszanych interpelacji, wniosków i codziennych działań, starała się w miarę posiadanych środków budżetowych rozwiązywać najistotniejsze problemy mieszkańców gminy, działając w ramach swoich kompetencji i ustawowych uprawnień. Zaplanowane zadania rzeczowe, inwestycyjne zrealizowano i zostały one przedstawione w sprawozdaniu pana burmistrza na podsumowaniu roku samorządowego i w grudniu na jednej sesji. Na bieżąco realizowane są również korekty i nowe zadania podejmowane przez organ wykonawczy, jakim jest burmistrz, w uzgodnieniu zawsze z Radą. My, jako radni, czujemy olbrzymie brzemię odpowiedzialności za podejmowane decyzje i nie boimy się ich podejmować. Czujemy się odpowiedzialni za całą gminę, a nie tylko za swój okręg. Dążymy do równomiernego obciążenia zarówno w mieście, jak i na wsiach wszystkich podmiotów ciężarami w formie podatków i w miarę sprawiedliwego podziału środków na zadania inwestycyjne. Plan pracy Rady Miejskiej w Kcyni na 2019 rok został w pełni zrealizowany i poszerzony o wiele spraw wynikających z aktualnych potrzeb i sytuacji. I tak, w obecnej kadencji odbyliśmy 17 sesji plenarnych Rady, 15 wspólnych posiedzeń Komisji Rady, 21 posiedzeń odrębnych zwołanych przez przewodniczących komisji. Podjęto w minionym roku 157 uchwał w istotnych sprawach dla funkcjonowania naszej gminy i jednostek pomocniczych, między innymi szkół, Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, przedszkola, Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Zapobiegania Narkomanii, Gminnego Centrum Kultury i Biblioteki, jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, zmian w planie zagospodarowania przestrzennego gminy i miasta, rewitalizacji i wiele, wiele innych spraw, które Państwo znacie na bieżąco, bo sesje są transmitowane. Łącznie zgłoszono 52 interpelacje i te na sesji, i te na piśmie, które są podstawowym środkiem zgłaszania tychże interpelacji. Zgłoszono 33 wnioski oraz podjęto dwa stanowiska przesłane do pana premiera, pani minister edukacji narodowej, jeden wniosek do starostwa powiatowego w Nakle nad Notecią. Pragnę nadmienić, że od 2017 roku wojewoda kujawsko-pomorski nie uchylił nam żadnej uchwały, co świadczy o fachowości wnioskodawców i należytej staranności w zakresie ich przygotowywania, za co serdecznie dziękuję tym, którzy się do tego przyczynili. Każda interpelacja ustna bądź pisemna została opublikowana na stronie Urzędu Miejskiego i została udzielona na nią odpowiedź ze strony pana burmistrza, rady lub też organu, którego dotyczyła. Zajmowaliśmy się sprawami, które na bieżąco były przez nas dostrzegane lub zgłaszane przez mieszkańców. Dotyczyły one spraw i problemów codziennego życia, m.in. stanu nawierzchni dróg, chodników, zagrożeń i bezpieczeństwa, skutków suszy, zniszczeń upraw przez zwierzynę leśną, opieki społecznej, funkcjonowania oświaty, sportu, kultury, oświetlenia, przerw w dostawie wody czy prądu, oznakowania ulic, dróg, czystości w mieście i na wsiach, ekologii, komunikacji, rewitalizacji połączeń kolejowych, dowozów dzieci do szkół i tym podobnie. Uroczyście obchodziliśmy setną rocznicę Powstania Wielkopolskiego i odzyskania niepodległości oraz uhonorowania naszego rodaka, profesora Jana Czochralskiego, odznaczeniem kamienia milowego Milestone. Nasi radni uczestniczyli we wszystkich uroczystościach państwowych i okolicznościowych w gminie, powiecie i województwie. Nie będę ich przytaczał, bo pan burmistrz każdorazowo w sprawozdaniu je podkreśla i mówi, kto z państwa brał udział i było tego bardzo wiele, za co serdecznie dziękuję i za udział koleżanek i kolegów w tych środowiskowych spotkaniach. Ważnym elementem naszej lokalnej polityki jest utrzymanie i dofinansowanie licznych prężnie działających stowarzyszeń, jednostek ochotniczych straży pożarnych, orkiestry dętej przy OSP w Kcyni, zespołu Pałuki i klubów sportowych. Cieszy nas ich aktywność i rozwój, każda impreza, każdy mecz, każdy występ i każdy sukces. Rozpatrywaliśmy również złożone wnioski i skargi mieszkańców przez nowo powołaną komisję do spraw skarg i petycji. Złożone skargi na działalność MOPS i pana burmistrza uznano za bezzasadne i udzielono stosownych wyjaśnień i regulacji prawnych. Również skarga złożona na uchwałę Rady została przez pana wojewodę uznana jako bezzasadna. Wiele spraw nurtujących mieszkańców zgłaszaliśmy według kompetencji bezpośrednio do odpowiednich służb i organów w gminie, powiecie czy województwie. Mamy świadomość tego, że czas prosperity się skończył. Trzeba spłacać zaciągnięte pożyczki, kredyty, obligacje. Wiemy, że nie wszystko udało się zrealizować tak, jak oczekiwali i oczekują mieszkańcy naszego miasta i gminy. I my sami również, ale wiemy też, że działamy w określonej rzeczywistości finansowej i politycznej. Rok 2019 był kolejnym trudnym rokiem dla naszego samorządu. Dochodziły i dochodzą nowe zadania, często bez przekazywania środków w należytej wysokości. Coraz trudniej konstruuje się budżet gminy i wieloletnią prognozę finansową, o czym wszyscy doskonale wiemy, a najlepiej chyba pani skarbnik, służby finansowe, pan burmistrz i my jako Rada również to dostrzegamy. Cieszymy się jednak z tego, że pomimo trudności i niedostatków udało się nam zamknąć kolejny budżet i zrealizować podjęte zadania własne i zlecone. Sprawy, których nie udało nam się zrealizować z różnych przyczyn, będziemy starali się kontynuować w tym roku i kolejnych latach. I tak można wymienić te zadanie, na które zwrócimy szczególną uwagę obok tych innych bieżących. Po pierwsze, w dalszym ciągu będziemy realizować politykę zmniejszania zadłużenia i indywidualnego wskaźnika zadłużenia, aby wygospodarować środki na inwestycje z udziałem funduszy pomocowych i tych zewnętrznych, i tych wewnętrznych. 2. Dołożymy wszelkich starań, aby poprawić warunki do nauki w naszych placówkach oświatowo-wychowawczych oraz podnieść wskaźniki i wyniki nauczania, chociaż wiemy, że te nie są zawsze najważniejsze. 3. Dalej zamierzamy racjonalizować sieć szkół w dialogu społecznym ze wszystkimi stronami tego procesu. 4. Będziemy kontynuować rozpoczętą poprawę stanu mienia komunalnego, szczególnie w zakresie podniesienia standardów mieszkań komunalnych w oparciu o raport o stanie zasobów mienia komunalnego, który został tu opracowany na potrzeby naszej gminy na zlecenie pana burmistrza. Wspólnie Ze starostą nakielskim, jego zastępcą, tak jak dotychczas, będziemy kontynuowali rozpoczęte działania związane z rewitalizacją linii kolejowej nr 281 i 356 w celu poprawy komunikacji z Nakłem, Bydgoszczą i Poznaniem przez Gołańcz. 5. Podejmiemy kolejne starania o doprowadzenie sieci gazowej do Dziewierzewa, Miastowic i Karmelity, o co tu wnosiła do mnie i do pana burmistrza pani radna Dorota Czerwińska. Pragnę nadmienić, że prace na ulicy Szubińskiej dobiegają końca. Już mieszkańcy za chwilę będą mogli po prostu robić indywidualne projekty, tak, bo to jest potrzebna zgoda, tutaj pozwolenie na budowę i tu z panem burmistrzem odbędziemy odpowiednie spotkanie zarówno z mieszkańcami, jak i z przedstawicielami spółki gazowniczej PGNiG w Bydgoszczy. Szczegółowa analiza działań, jakimi zajmowała się Rada Miejska w Kcyni, wydaje się być zbędna ze względu na to, że obrady sesji są, jak mówiłem, transmitowane i są ogólnie dostępne. Przewodniczący stałych komisji Rady również przedłożą za chwilę sprawozdania z działalności poszczególnych komisji, co będzie korespondowało z moim wystąpieniem i będzie niejako uzupełnieniem tego sprawozdania i truizmem byłoby powtarzanie tych samych rzeczy podwójnie. Dlatego ograniczam się do wersji skróconej. Tym wszystkim mieszkańcom, którzy nas mobilizowali, wspierali, pokazywali problemy i drogi do ich rozwiązywania, serdecznie dziękujemy. Dziękujemy również za twórczą i mobilizującą krytykę, wskazywanie lepszych, nowych, mądrzejszych rozwiązań. Anonimowym e-bohaterom sprzed klawiatury, czyli hejterom, bez imienia i nazwiska, mających, jak mi się wydaje, monopol na mądrość i wiedzę, mówimy stanowcze nie. Masz problem, masz pomysł, masz inicjatywę, przyjdź, porozmawiaj. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Razem pewnie uda nam się zrobić więcej, lepiej, mądrzej. My nie mówimy, czego nie zrobili nasi poprzednicy lub co zrobili źle. Mówimy, co my zrobiliśmy, czego nie udało nam się zrobić, jakie mamy plany na przyszłość i co chcemy zrobić, jeżeli sytuacja finansowa będzie nam na to pozwalała. Mówimy jasno, co chcemy zrobić, zmienić, poprawić, udoskonalić na bieżąco i w dłuższej perspektywie czasowej, a nie tylko tu i teraz, czyli na dzisiaj, na jutro.
We wspólnocie samorządowej niezwykle ważną rolę odgrywa organ wykonawczy, jakim jest burmistrz i jednostki tutaj pomocnicze gminy, który jednoosobowo organizuje i koordynuje pracę urzędu i jednostek organizacyjnych gminy. My ustalamy kierunki, a główna robota spoczywa na burmistrzu i pracownikach urzędu. I to po prostu z tego zdajemy sobie również sprawę i mamy tę świadomość. W imieniu swoim i radnych obecnej kadencji serdecznie dziękuję panu burmistrzowi Markowi Szarudze, panu sekretarzowi Rafałowi Heftowiczowi, pani skarbnik Edycie Szczurek oraz wszystkim kierownikom referatów, pracownikom urzędu, radnym powiatowym, kierownikom jednostek pomocniczych gminy, zakładom budżetowym, dyrektorom szkół i placówek kulturalnych, oświatowo-wychowawczych i opiekuńczych, samorządom osiedlowym, sołtysom, wszystkim służbom mundurowym, stowarzyszeniom i organizacjom pozarządowym za dotychczasową współpracę i współdziałanie z naszą Radą. Panu Arturowi Woźniakowi, komendantowi Komisariatu Policji w Kcyni, dziękuję serdecznie za współpracę, reagowanie na każdy wniosek w zakresie zachowania bezpieczeństwa mieszkańców naszej gminy. Chociaż nie wszystko się udaje, bo czasem trudno jest wykryć sprawców, ale ta współpraca jest dobra, tak jak była w latach poprzednich, z poprzednimi komendantami. Przypadająca w maju bieżącego roku 30. rocznica samorządu terytorialnego będzie doskonałą okazją do dalszej refleksji nad oceną i kierunkami dalszych prawnych umocowań i roli samorządów miejskich, gminnych, powiatowych i wojewódzkich. My ustaliliśmy tutaj wspólnie z panem burmistrzem, że taką uroczystą sesję z udziałem zaproszonych gości tutaj i parlamentarzystów, pana wojewody, Sejmiku Samorządowego Województwa Kujawsko-Pomorskiego i innych podmiotów, które odegrały w tym czasie wielką rolę na dzień 3 czerwca 2020 roku i już od roku starannie się do tej uroczystości przygotowujemy. Chciałbym również skierować kilka zdań do tych, którzy pełnią najważniejszą rolę. Ci, którzy sami sobie potrafią zapewnić zatrudnienie oraz ci, którzy dają pracę innym. To właśnie oni tworzą nasz wspólny dobrobyt, którymi w części dysponuje władza publiczna. Należą do nich m.in. rolnicy, rzemieślnicy, przedsiębiorcy, którzy w trudnych warunkach z sukcesem prowadzą działalność gospodarczą i wypracowują dobra materialne i świadczą usługi. Za wasz trud, wysiłek, wsparcie serdecznie w imieniu pań i panów radnych serdecznie dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję za dotychczasową współpracę i współdziałanie pani wiceprzewodniczącej Urszuli Stachowiak, przewodniczącym stałych komisji Rady, to jest panią Dorocie Czerwińskiej, Monice Wołyńskiej, Magdalenie Wyczańskiej-Jabłkowskiej, Alicji Woźniak i panu Zbigniewowi Witczakowi oraz wszystkim członkom tychże komisji za aktywność, wspieranie i współdziałanie mojej osoby z racji pełnienia tej funkcji, na którą mnie powołaliście. Słowa podziękowania w imieniu swoim i radnych kieruję na adres pani Gabrysi Kalka za wielkie zaangażowanie i codzienną służbę dla sprawnego funkcjonowania naszej Rady. Osobiście tę współpracę sobie bardzo, Panie Gabrysiu, cenię. Wierzę, że 2020 rok upłynie pod znakiem dalszych przemian, które przyniosą lepsze efekty wpływające na życie każdego z nas i naszej wspólnoty, którą tworzymy jako mieszkańcy gminy, miasta i gminy Kcynia. Serdecznie dziękuję za uwagę. Pewnie nadużyłem trochę cierpliwości, bo niektórzy powiedzą, że zbyt długo, no ale sprawozdanie wymaga pewnych procedur, pewnych kanonów, tak, i trzeba po prostu powiedzieć to, co po prostu trzeba. Także dziękuję i teraz poproszę.